Witam Państwa serdecznie na naszej konferencji pod tytułem Kto się boi prawdy o mediach publicznych? Jak Państwo wiecie, jak co roku Komisja Kultury powinna rozpatrzyć sprawozdanie Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji i Rady Mediów Narodowych. W tym roku po burzliwej dyskusji Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji nie uzyskała aprobaty komisji. Komisja nie zaakceptowała sprawozdania. I wydawałoby się, że po tej dyskusji ta dyskusja powinna się odbyć na sali plenarnej, że powinniśmy dyskutować, że wszyscy powinni dowiedzieć się, o czym rozmawialiśmy i dlaczego taki był werdykt w komisji. I nagle okazuje się, że ten punkt został zdjęty z porządku obrad. To znaczy, że przedstawiciele PiS-u, że telewizja publiczna nie chce, żeby ta debata odbyła się na sali plenarnej, żebyśmy mogli użyć naszych argumentów, przedstawić raporty, które ukazały się na sposób funkcjonowania mediów, czyli najprościej skasować punkt z porządku obrad.
Proszę Państwa, rzeczywiście ja po raz pierwszy, a jestem tu trochę w Sejmie, spotkałam się w sytuacji, że jak głosowanie jest 10 do 10 i opcja rządząca remisuje, to wtedy nie można nad takim projektem i takim tematem debatować na sali plenarnej, więc wprowadzono nowe obyczaje. Dwukrotnie już raz komisja się odbyła, żeby może wyjść z tej sytuacji i uzgodniliśmy formułę, jaką poseł sprawozdawca ma przyjąć, kiedy powie, że właśnie nie uzyskano większości. Po czym się okazało, że znów się nas zachęca, żeby się spotkać jeszcze raz. Ja rozumiem, że dopóki Prawo i Sprawiedliwość nie wygra, dopóki PiS nie wygra, no to będziemy tak się spotykać nad tym sprawozdaniem, a regulaminowe terminy mijają. Ale ja, prawdę powiedziawszy, się nie dziwię, bo że zdjęto to wczoraj z porządku obrad. Wczoraj był dzień sukcesu, euforii, wczoraj było po prostu samo święto. Prezydent Duda i prezydent Trump układają nową geopolitykę świata, a tutaj na sali sejmowej byłaby dyskusja o tym, jak organ konstytucyjny, Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji łamie konstytucję, łamie prawo, jak właściwie brak działań, zaniechania i błędne działania Krajowej Rady są działaniami, które się kwalifikują na salę sądową, bo łamanie ustaw przez organ konstytucyjny jest de facto przestępstwem. Podczas posiedzenia komisji była mowa o tym, jak telewizja publiczna kłamie, manipuluje o Prowadzi oszczerczą kampanię zarówno przy pomocy doboru informacji, uczestnictwa bezpośredniego w kampanii wyborczej opcji rządzącej, jak poprzez język deprecjonuje opozycję. Są dwa raporty Towarzystwa Dziennikarskiego, które mówią, jak fatalnie jest relacjonowana kampania wyborcza. Otóż ten miliard złotych, jakie hojną ręką z budżetu, 1 300 000 000 w zeszłym roku poszło na konto telewizji publicznej, to de facto zasiliło finanse kampanii wyborczej Prawa i Sprawiedliwości. Taka jest prawda. Jest zamówiony przez Krajową Radę raport Uniwersytetu Papieskiego z Krakowa. On w sferze informacji i publicystyki jest druzgocący dla telewizji publicznej. Raport utajniono przez 1,5 roku, nie mogliśmy się go doprosić. Na dzień przed posiedzeniem komisji ukazał się w Biuletynie Informacji Publicznej. Jest właśnie to sprawozdanie Rady Języka Polskiego. Są materiały o monitoring Towarzystwa Dziennikarskiego. O tym wszystkim mówiliśmy i tak jak mówię, de facto nazywaliśmy na posiedzeniu komisji działania Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji, a pośrednio także Rady Mediów Narodowych, działaniami przestępczymi. Więc jak widzę, bardzo rządzący boją się prawdy o mediach publicznych, a zwłaszcza, powiem szczerze, telewizji publicznej. Bo radio może nie najlepsze, ale troszkę się broni.
I dlatego nie było tej debaty, dlatego nie mogli Państwo wysłuchać naszych uwag, poznać zapisów raportu, poznać raportu Stowarzyszenia Dziennikarskiego, a to są ważne dokumenty, które wszyscy powinni poznać, żeby wyrobić sobie zdanie na temat, jak funkcjonuje telewizja publiczna. Dziękuję bardzo.
Ale i tak w lipcu pewno robimy wysłuchanie publiczne i te wszystkie materiały ujrzą światło dzienne.